Ale pomijając quando quando, zacznijmy, bo już nie mogę doczekać. Także tak, otwórzcie ze mną Have a Seat Labubu. Zobaczmy, jakie są dostępne. Proszę bardzo, takie są dostępne. Hehe, Sisi, Dada, Zizi, Baba, Kuku. <laughs> Kwa, nie wiem, jak to czytać, Kuku, jak to czytać, widzowie? Widzicie to? Nie wiem, czy widać. Dobra. I jest jeszcze jakiś specjalny. Oczywiście chciałabym tego specjalnego, nie? Bo to zawsze najlepiej. Ale z innych się też nie pogniewam. I szczerze, ja zawsze właśnie, ja jestem opposite Weroniki, bo Weronika lubi te brązowe, ja nie lubię brązowych, ja zawsze chcę różowy najbardziej. Dobra, robimy. Się rozgadałam. Wy najpierw zobaczycie. Nie chcę sobie zaspoilerować. To są, zawsze jest najgorsze to w tych mystery boxach, że jak sobie tak otworzycie, to czasami widać, co jest. Nie wiem, czy jest zapakowane, czy nie. Powiedzcie mi, zapakowane? Mogę patrzeć, nie patrzeć? Dobra, nie patrzę. A, nie chcę zobaczyć. Dobra. Teraz mi telefon padnie, ale poświęcenie dla Labubu musi być i dla was, bo chcę wam pokazać. Żeby nie było, że ja się sama jaram tym, nie? Wiem, że wy też. Wiem, że to jest wasze guilty pleasure. Wiem, że się jaracie Labubu. Ja nie jestem jedyna. Dobra, idziemy. Mam zamknięte oczy. Dobra, zróbmy to tak. Gdzie ma twarz? Tu ma twarz. Dobra. Widzowie, ładny czy nieładny? Nie wiem, czy widzicie. Dobra. Mówiłam, że nie chciałam brązowego i mam brązowy. Ale jest cute, ale i tak jest cute. Weronika, chcesz?